Dziś będzie śmiertelnie poważnie o jednym z ciekawszych okresów w historii miasta, o okresie stołeczności Stargardu po wojnie trzydziestoletniej, ale w ujęciu antropologicznym. To był okres, kiedy miasto się odradzało, ale też powstawały w nim instytucje, czy rozwijały się już istniejące instytucje, które zostawiły swój ślad w tak specyficznych źródłach, jakimi są szkielety, które znajdujemy na terenie miasta w trakcie wykopalisk od kilkunastu lat. Przygotowałem dwa przykłady ilustrujące to, o czym będę mówił, a będę mówił o rozwoju, wzroście i kształceniu medycznym na terenie miasta, bo w Collegium Groeningianum, ufundowanym przez burmistrza Petera Gröninga swoim testamentem, funkcjonowała szkoła medyczna, uczono medycyny. Kiedy się uczy medycyny, to trzeba uczyć ją, jej na właściwie odpowiednim materiale. Mamy tutaj doskonały przykład tego, o czym mówię. Mamy niewielki fragment twarzoczaszki z kawałkiem kości czołowej ze śladami cięcia. Cięcia sekcyjnego. Ono jest równe, ale niekoniecznie idealnie poziome. Widać ślady, gdy piła uciekała, w związku z czym no, możemy mówić, że nie jest to żadna próba operacji otwierania czaszki żywego pacjenta, tylko właśnie cięcie sekcyjne już pośmiertne, żeby zademonstrować budowę anatomiczną. Kiedy się przyjrzymy powierzchni cięcia, niestety ona nie jest najlepiej zachowana, ale nawet widać ślady piły pod różnym kątem, więc to cięcie odbywało się dookoła po to, żeby no, odsłonić sklepienie, usunąć sklepienie czaszki i odsłonić mózg i dalej prowadzić teatr anatomiczny, uczyć anatomii. To jest jedna rzecz. Tu mamy do czynienia z dydaktyką, powiedzmy, natomiast ta czaszka też nie zachowana w całości, znaleziona nieopodal muzeum na dawnym cmentarzu funkcjonującym przy kościele mariackim, jest już śladem, świadectwem wysokiego poziomu no, usług medycznych czy, czy medycyny na terenie miasta. Mamy tutaj bowiem kilka otworów i to są już otwory trepanacyjne, które miały pomóc wyleczyć pacjenta. Wiemy, że operacja się udała za pierwszym razem, bo mamy tutaj trzy otwory, dwa obok siebie.
i jeden na kości ciemieniowej, ale do tego za chwilę wrócimy. Te dwa są w pełni zarośnięte. Zarośnięcie tej wewnętrznej strony, wewnętrznej warstwy czaszki zajmuje około roku czasu, więc możemy mówić, że rzeczywiście operacja się udała, pacjent przeżył, doszedł do siebie. Zachowały się ślady podstawy narzędzia trepanacyjnego. Mamy otwory, właściwie wgniecenia po trójnogu w równych odstępach i one są w jednym i drugim przypadku właściwie te same, więc można mówić, że użyto tego samego narzędzia, być może wykonywał je ten sam chirurg. Te dwa, jak powiedziałem, się udały. Natomiast w tym przypadku mm, niestety operacja mm, doprowadziła do śmierci pacjenta. To jest jeden też z doskonałych przykładów, bardzo rzadkich, ale no, dla nas szczęśliwych, bo jesteśmy w stanie określić bezpośrednio przyczynę zgonu. I ta czaszka jest jednym właśnie z niewielu przykładów, gdzie, gdzie możemy powiedzieć, co było główną przyczyną. Jedna, jedno z ramion, jedno z nóg trepana, podstawy trepana zostało umiejscowione na połączeniu szwów wieńcowego i strzałkowego. Kiedy zajrzymy do środka, dzięki temu właśnie, że czaszka jest uszkodzona, widzimy, że dociśnięcie tego narzędzia doprowadziło do wgniecenia i pęknięcia czaszki w miejscu, gdzie przebiega zatoka strzałkowa, czyli naczynia krwionośne, które, których przerwanie, uszkodzenie doprowadziło w bardzo krótkim czasie zwyczajnie do wykrwawienia pacjenta. Więc no, trudno mówić, żeby operacja przebiegła pomyślnie, wręcz przeciwnie. Ale jednocześnie jest to świetny przykład na to, że mieliśmy tutaj w mieście w wieku siedemnastym, na początku wieku osiemnastego medyków, którzy podejmowali się tak trudnych i obarczonych, jak widać, ryzykiem, a jednocześnie w wielu przypadkach udanymi zabiegami, w tym wypadku neurochirurgicznymi. Są to znaleziska nie pochodzące z grobów, są to znaleziska przypadkowe z warstw przemieszanych, natomiast dla nas one są niezmiernie cenne, bo no, świadczą o, tak jak już powiedziałem na początku, bardzo istotnym, bardzo ważnym z punktu widzenia historii medycyny, historii samego miasta, okresie stołeczności, kiedy właśnie Stargard przez sześćdziesiąt lat był stolicą Pomorza Tylnego.